Gdy do Polski przyjeżdża moja szalona azjatycka rodzina, no, bo co może pójść nie tak? Mamo, tato, co jest w tej torbie? No oczywiście, że kimchi. Wiesz, że tata nic nie zje bez kimchi. Ale wiecie, że jest normalnie w sklepach? Popatrz, jak Polacy muszą lubić tofu. To nie tofu, to sery. Różne sery. Mmm. Ej, a dlaczego każda pamiątka jest tu? No wiesz, made in China? A to są moje ulubione pierogi. Spróbujcie. Czy kucharz zasnął podczas gotowania? Dlaczego w środku jest owoc? O, jacy polscy faceci są wysocy! Posłuchaj, bo ciocia Li właśnie się rozwiodła. Nie znalazłabyś jej jakiego miłego polskiego chłopca? I pamiętaj, znajdź sobie miłego Koreańczyka, bo tak nie może być, że sama tu jesteś. Córka cioci Tiuni już trzecie dziecko rodzi. A ty co? Kiedy to nadrobisz?